Grzechy powszednie nie niszczą stanu sprawiedliwości. Jaka zatem jest różnica między grzechem lekkim a grzechem śmiertelnym? Aby zrozumieć różnicę między grzechem lekkim a grzechem śmiertelnym, należy sobie uświadomić, że naszym powołaniem jest przyjaźń z Bogiem, czyli miłość do Boga. Mamy zatem dążyć do jak najgłębszego zjednoczenia się z Bogiem, dążyć do intensywnej miłości do Boga. Mamy też żyć w przyjaźni z ludźmi, tworzyć jedną wspólnotę. Otóż grzech lekki polega na tym, że człowiek zasadniczo jest nastawiony na Boga, kocha Boga, chce spełniać Jego przykazania i żyć według Jego woli. Chce czynić dobro bliźnim, ale wszystko robi dość nieudolnie, czyli nie idzie jak gdyby najprostszą drogą do Boga i do ludzi. Miłość, która zasadniczo jest, bo jest nastawienie na Boga i na ludzi, ta miłość jest skażona egoizmem. Na przykład człowiek zasadniczo się modli, ale robi to niedbale, czasami opuszcza modlitwę, raz się modli, kiedy indziej znowu nie modli się. W takim wypadku jest nastawienie na Boga, ale poszczególne czyny świadczą, że ta miłość, choć istnieje, jest bardzo chwiejna. Albo człowiek pomaga drugiemu, ale przy tym liczy trochę na pochwałę, na nagrodę. To wszystko świadczy o istnieniu miłości, ale o istnieniu miłości niezbyt doskonałej, bo jest ona skażona przez egoizm. Dość rozpowszechnione jest przekonanie, że gdy ktoś uczyni jakieś zło całkiem świadomie lub całkiem dobrowolnie, to zawsze popełnia grzech śmiertelny. Otóż przekonanie takie nie jest prawdziwe, bo w niektórych wypadkach, nawet jeżeli czyn jest popełniony zupełnie świadomie i zupełnie dobrowolnie, nie musi on nas oddalać całkowicie od Boga i niszczyć naszego nastawienia na Boga. Na przykład, gdy ktoś powie jakieś drobne kłamstwo zupełnie świadomie i dobrowolnie, tym samym jeszcze nie niszczy w sobie swego nastawienia na Boga, bo sam czyn nie ma w sobie jeszcze tyle złości, tyle zła, aby był zniszczeniem miłości do Boga i do ludzi. Tak więc, gdy nawet całkiem świadomie i zupełnie dobrowolnie popełnione jest jakieś niewielkie zło, wówczas nie niszczy się w sobie przyjaźni z Bogiem, czyli stanu sprawiedliwości.
Mogą być też wypadki, że czyni się jakieś poważne zło, lecz również nie popełnia się grzechu śmiertelnego. Ma to miejsce wtedy, kiedy poważnie zły czyn jest wykonany z niezupełnie pełną świadomością lub niezupełnie dobrowolnie, czyli tylko częściowo świadomie i częściowo dobrowolnie. W takim wypadku nawet wielkie zło nie staje się jeszcze powodem odejścia od Boga, bo nie chce się czynić zła, bo częściowo tylko zgadza się na popełnienie zła. Na przykład ktoś w wybuchu gniewu ubliża komuś, czyli sprawia wielką krzywdę, sprawia przecież wielką przykrość. Za chwilę reflektuje się, łagodzi sytuację, która stała się powodem wielu przykrości. Otóż taki czyn świadczy, że ten człowiek nie chciał znieważyć kogoś, nie chciał okazać braku miłości, a zatem nie było w pełni złośliwego nastawienia. Taki człowiek nie popełnia grzechu śmiertelnego, bo nie zniszczył całkowicie miłości, nie uczynił tego bowiem całkowicie rozmyślnie. Tak jak w przypadku człowieka, który z zimną krwią mści się, dokucza, żyje w stałej nienawiści do kogoś, co ciągnie się może latami, miesiącami. W takim wypadku jest całkowita świadomość i zupełnie dobrowolne zgodzenie się na stan, który jest brakiem miłości do Boga i do człowieka. Tak więc grzech śmiertelny, ten, który niszczy stan sprawiedliwości, popełniany jest tylko w tym wypadku, gdy spełnione są trzy warunki. Po pierwsze, człowiek dokonuje jakiegoś poważnego zła, zła, które jest łamaniem przykazań Bożych, co jest wyrazem, że dla mnie przykazania są czymś nieważnym, że wskazania Boże nie mają dla mnie żadnego znaczenia. Drugi warunek to świadoma i po trzecie dobrowolna decyzja. Tylko wówczas, kiedy z pełną świadomością i całkowicie dobrowolnie decyduję się na poważne zło, niszczę w sobie miłość do Boga i do człowieka. Niszczę tę miłość Bożą, którą rozlał w nas Duch Święty. Czynię bowiem świadomie i dobrowolnie coś, co nie jest miłością, coś, co nie wyraża mojej ufności do Boga, czyli przekonania, że otrzymane od Niego przykazania są naprawdę czymś dobrym.
Gdy świadomie i dobrowolnie łamię przykazania Boże, daję przez to wyraz, że sprawy Boże nic mnie nie obchodzą. Tak więc bez świadomości i bez pełnego przyzwolenia woli nie można utracić sprawiedliwości. Tej sprawiedliwości Bożej, tego stanu wyniesienia nadprzyrodzonego. Bo przypadkowo i nieświadomie nie można utracić miłości. Miłość jest niszczona tylko wtedy, kiedy świadomie i dobrowolnie decyduję się na coś takiego, co nie jest miłością. Wówczas popełnia się grzech śmiertelny i następuje utrata stanu sprawiedliwości.